Do niebezpiecznego zdarzenia doszło podczas jednej z zabaw sylwestrowych w Luszowicach, w powiecie chrzanowskim. W nowy rok, w godzinach porannych, policjanci zostali wezwani do prywatnego domu po zgłoszeniu o postrzeleniu dwóch osób. Jako pierwszy o sprawie poinformował portal RMF24. Na miejscu funkcjonariusze ustalili, że sprawcą był agresywny, kompletnie pijany 31-letni mężczyzna. Podczas wspólnej zabawy jego zachowanie skrytykowała 44-letnia kobieta. Reakcja mężczyzny była skrajnie impulsywna, poza krzykami sięgnął po wiatrówkę i oddał strzał w jej kierunku. W obronie kobiety stanął 53-letni uczestnik imprezy, który również został postrzelony. Kobieta doznała poważniejszych obrażeń, śrut utkwił w jej głowie. Została przewieziona do szpitala powiatowego w Chrzanowie, gdzie udzielono jej pomocy medycznej. 53-latek odniósł jedynie powierzchowną ranę policzka i nie wymagał hospitalizacji. Policjanci zatrzymali 31-latka na miejscu zdarzenia. Badanie wykazało, że miał on we krwi aż 3 promile alkoholu. Zabezpieczono także wiatrówkę, z której oddano strzały. Mężczyzna usłyszał zarzuty narażenia życia i zdrowia innych osób oraz spowodowania średniego i lekkiego uszczerbku na zdrowiu. Prokurator zastosował wobec niego dozór policyjny oraz zakaz kontaktowania się i zbliżania do pokrzywdzonej na odległość mniejszą niż 10 metrów. Za popełnione czyny grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności.